Czy ty też doświadczyłeś zaparcia w podróży? Sytuacja taka dotyczy pięćdziesięciu procent z nas. Nasze jelita uwielbiają rutynę. Naprawdę pamiętają, co jemy, kiedy jemy, w jakich warunkach. Kiedy te rzeczy zaczynają się zmieniać i zjadamy mniej niż zazwyczaj błonnika, bo jemy kanapki, bo jemy jedzenie w samolocie, po drugie, bo wypijamy mniej niż dotychczas, a dodatkowo wysusza nas powietrze w samolocie, problem mamy gotowy. Nerwy układu pokarmowego są rozdrażnione i trzymają wszystko w środku do czasu, aż nie dostaną sygnału, że mogą zacząć działać prawidłowo. Dodatkowo dochodzi problem syndromu obcej łazienki, czyli mimo tego, że sygnał do wypróżnienia nadchodzi, my go hamujemy. I tutaj zaczyna się problem, bo im my bardziej hamujemy ten odruch, tym bardziej komplikujemy nasz naprawdę delikatny układ jelitowo-mózgowy. Jeżeli wybieracie się właśnie w jakąś daleką podróż, pamiętajcie o tych rzeczach. Po pierwsze, zabierz ze sobą na wakacje dodatkowy błonnik w formie suplementu. Pamiętaj o odpowiednim nawodnieniu. Jeżeli przychodzi sygnał czas na wypróżnienie, postaraj się go nie hamować. Są też pewne szczepy probiotyczne, które możemy włączyć jeszcze przed podróżą, żeby wspomóc nasze jelita przed tak stresującym wydarzeniem. Jakie to szczepy? Napisałam poniżej. Także udanej podróży!